Siema, jestem Gabryś, jesteśmy na drugim turnusie półkolonii na Street Parku. Jest pełna zajawa i ciśniemy dalej z triczkami.
No to nazywam się Teodor Czapnik, y, jestem tutaj sobie na półkolonii w Street Parku. Dzisiaj na przykład mieliśmy zajęcia z breakdance'u, było bardzo fajnie. No i generalnie polecam.
Moje dziecko, jak przychodziło na kemp, nie wiedziało, czy chce jeździć na hulajnodze, czy na deku. Po pierwszym dniu walki stanęło na deku, rampa zrobiona, zadowolona.